Witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii Cities Skylines. I mamy na razie tylko tą drogę. A budujecie sobie drogę, usuwacie i macie już więcej dróg odblokowanych. I ja bym tutaj zrobił tą drogę. Tak, tyle. I tą, i tutaj obok tą samą drogę. Tylko hmm. Nie możemy jej tutaj... O! Dobra, możemy już ją tutaj postawić. Dobra. I teraz budujemy sobie tutaj takie rondo tutaj. Mniej więcej tutaj. I teraz robimy tak. Ale źle zrobiłem. Czekajcie. O, teraz jest dobrze. I teraz sobie zamieniamy. Nie. Musimy sobie wziąć tą drogę, o i zamienić. O tak, zamienić w drugą stronę. I teraz będą sobie tutaj zjeżdżać i jechać na autostradę, a tutaj z autostrady jechać sobie na rondo. Dobra, i teraz budujemy sobie taką polną drogę, żeby zaoszczędzić na pieniądzach trochę. Budujemy sobie, no tak, drogę. I damy sobie tutaj od razu już trochę mieszkalnych tutaj budynków. No i teraz co jest ważne na początku, że trzeba zbudować wodociągi. Tylko najgorsze jest to na tej mapie, że tutaj nie ma prądu, wszystko płynie jakoś tak po prostu wszędzie dookoła. I trzeba to zrobić jakoś tak mądrze. To może tutaj sobie damy wodociągi. Tutaj damy wodociąg, a ścieki damy tu. I mam nadzieję, że jak zrobimy sobie tak, to one będą płynąć bardziej tutaj niż tutaj. No ale nie sądzę. Połączymy sobie tak. No i teraz, co jest ważne. Taki wiatrak możemy sobie postawić, żeby on nam tutaj zasilał. Bo nie będziemy na razie za dużo potrzebować prądu. A jak już będziemy potrzebować, to się zbuduje kilka wiatraków więcej. No i teraz możemy sobie tutaj te rury pociągnąć. Okej.
No i jest dobrze. Stąd sobie zrobimy tak. Jak tutaj się domek zbuduje, możemy przyspieszyć sobie trochę czas. Jak tutaj się jakiś dom zbuduje, to będzie prąd. Ale to musimy poczekać właśnie, aż się zbuduje. Dobra, może jednak zostawimy, o widzicie? I tutaj, kurde, nie przejdzie. Teraz przyjdzie. Dobra, i teraz musimy sobie zbudować tutaj jeszcze kolejną drogę. Daleko od mieszkalnych budynków, bo tutaj będą fabryki, gdzie będą oni pracować, nasi mieszkańcy. Tylko teraz nie trzeba, nie można też przesadzić trochę z pieniądz, pieniędzmi, ale jest dobrze na razie, mamy jeszcze sporo. Dobra, i tutaj musi, damy sobie fabryki. No może trochę przesadziłem z tymi fabrykami. A i tak będę musiał je później dodać. Dobra, myślę, że tyle starczy. No i oczywiście prąd. Trzeba tutaj jakoś sensownie dać. No, dobra, na razie tak chamsko sobie przez sam środek miasta postawimy. Okej. No i tak tutaj damy, na pewno jak się zbuduje coś, to się połączy. I teraz możemy tutaj trochę więcej domów. No i myślę, że damy sobie tutaj jeszcze tak tyle domów. O, dobra. I tutaj już nam widzimy, że się pierwsze fabryki budują. Dobra, tutaj się już nam budują domki trochę. Ładnie nam się budują tutaj. Fabryki też nam się budują. Spore całkiem. Dobra. Teraz tak. Możemy sobie trochę powiększyć tutaj drogę. To sobie zniszczymy na razie. I zatrzymamy czas, żeby nie narzekali o prąd. Zrobimy sobie tak. No i gdzieś tutaj. Dobra. No, myślę, że tak będzie git. Musimy trochę sobie tutaj od razu wodę pociągnąć. Okej. Dobra. No i możemy sobie tutaj właśnie dać dużo mieszkańców. Ale oczywiście trzeba pamiętać też, żeby dawać im trochę sklepów, bo muszą gdzieś te sobie jedzenie kupić, nie? To jest ważne też. I teraz robimy sobie tak. Dobra. Damy sobie tutaj domki. Teraz musimy trochę przyspieszyć czas, żeby tutaj się coś zbudowało. O, widzicie, już prąd jest.
Pyk. Dobra, myślę, że tak sobie możemy zrobić. Na pewno będzie dobrze. Starczy jak na razie nam tych ulic, fabryk, ulic i fabryk. Zrobimy sobie tak, dobra. Wymagana rura ściekowa. Przecież mamy rurę ściekową tutaj. No i teraz tutaj już możemy sobie dać fabryki. No jeszcze tutaj tak dotąd. O, dobra. Dobra, jest dobrze na razie. Tutaj będą się budować powoli. Można jeszcze zrobić tak. I tutaj jeszcze dać fabryczki. No tutaj taki mały kawałek sobie zostanie. Prąd jest? Jest. Dobra. A co mamy zapotrzebowanie? Na fabryki. No to się zbudują te fabryki i już nie będzie zapotrzebowania. No i właśnie, czego nie zrobiliśmy. Możemy tutaj sobie właśnie ten budżet zmniejszyć na maksa. E, bo raczej... A no trochę prądu jednak możemy... Sprawdźmy sobie, ile prądu potrzebujemy. Produkcja energii dwa megawaty. Czemu tylko dwa? Halo. Przecież ty masz... Maksymalnie możesz osiem megawatów chyba. No właśnie, to co jest? Halo, halo. Oto zbudujemy sobie jeszcze jeden wiatraczek. No i teraz powinny być co najmniej cztery. Prądu nie ma też. No to możemy sobie właśnie powiększyć trochę ten budżet prądu jednak. Ale prądu na razie tylko. Dopóki wam nie będą narzekać, że za mała ilość wody, to nie musicie wody powiększać. Dobra, teraz mamy zapotrzebowanie na ludzi. Więc sobie też zrobimy tak. Tutaj ulicę sobie zbudujemy. Dobra, myślę, że tyle starczy. Tutaj sobie połączymy jeszcze. Tak, dobra. Nie mogę też przesadzić za bardzo. Ale już mamy tutaj przy pieniądzach. O, tutaj mamy już plus sześćset na tydzień. No i teraz trochę nam się oczywiście będzie pomniejszać, ale jak sobie czas zwolnimy trochę, to niepotrzebnie mamy taki duży. Tutaj musimy sobie połączyć. Zrobimy tak. A czemu tutaj? O, dobra, już dopływa woda, tylko trzeba trochę o, przyspieszyć czas. No i teraz dużo ludzi potrzebujemy, bo mamy prawie cały pasek na zapotrzebowanie na ludzi.
No, no, no. Tutaj możemy dać sklepy. Tak, tak, można dać sklepy i tutaj... O. Jeszcze tutaj sklepy można dać. No i jest dobrze. Zaraz powinien nam pasek tutaj spaść. O, już widzicie, spada. Aha, brak pracowników. No dobra, zaraz się tutaj zbudują, to już będzie pracowników dużo. Czyli tutaj nam wszystko działa. Wodociągi działają, funkcjonuje normalnie. I tutaj też funkcjonuje normalnie. I sprawdźmy, jak tam ta woda. O, osadę mamy. Dostaliśmy trochę pieniędzy. Możemy podatki i pożyczki zwiększyć. Mamy odpady, mamy szpitale, opiekę zdrowotną i edukację. Szkoła podstawowa, klinika i wysypisko. Najważniejsze to na razie jest wysypisko, jak tak coś mi się wydaje. Bo wysypisko zawsze jest ważne. No i prąd. Musimy powiększyć trochę prąd. sześćdziesiąt pięć myślę, że mu starczy na pewno. Powinno przynajmniej. Wystarczy? Starczy. No to siedemdziesiąt. No teraz już... O, starczyło. Nie starczyło. Dobra, to budujemy sobie ta jeszcze taki wiatrak jeden. Albo pięćset sześćdziesiąt na tydzień. Dobra, najpierw zbudujemy sobie wiatrak, a później za nie, jak będziemy mieli na przykład plus dwa tysiące na tydzień, to sobie zbudujemy tą elektrownię. Dobra, wysypisko. Potrzebujemy, mamy wysypisko. Dobra. Tutaj się budują nam. I od razu wam mówię, że nie gram z... nie mam żadnych modów ani D L C. I też jest bardzo możliwe, że za niedługo ta seria może się skończyć, bo wiecie, jak to jest. Jeśli graliście, to wiecie, że no, że jeśli będziecie długo na przykład śmieci nie wywozić, to oni mogą się obrazić na was i będą się wyprowadzać. Będziecie mieli na minusie dochód. I no, no i już tak naprawdę możesz zaczynać od nowa. Dobra, mamy zapotrzebowanie na fabryki. Przecież dopiero budowałem fabryki, więc... Ale dużo osób się wprowadziło, to, to akurat mogli, mo-, możemy mieć teraz zapotrzebowanie na nie. Mamy też trochę zapotrzebowanie na ludzi. No ludzie na początku są najważniejsi właśnie i fabryki, żeby mieć dużo właśnie ludzi, osób, duże, dużą populację. No i żeby mieli też gdzie pracować, nie? To jest ważne.
Dobra. Teraz możemy sobie tutaj jeszcze to podciągnąć. Niestety muszę domek zniszczyć. Pyk. Dobra. Jest dobrze, tylko żebyśmy nie spadli na minus zaraz. Jeśli chodzi mi o dochód tygodniowy. Teraz mogę sobie tutaj zniszczyć tą rurę i zbudować trochę domków, trochę sklepów. Okej. No i też trochę domków mogę sobie tutaj dać. I tak usunąć sklepy tutaj i dać gdzieś tutaj na przykład. O, tutaj możemy sobie dać. No jest dobrze. Jeszcze tutaj możemy dać mały sklepik jakiś. No jak to tutaj wygląda? No jest dobrze na razie, bardzo nawet. Tutaj mamy jakieś samochody, domy. No jest, jak na razie jest dobrze. Śmieci. No można gdzieś to śmieci to postawić. Tylko że nie chcę przy mieście tego stawiać trochę. Tutaj może? Nie wiem. A może byśmy tutaj zrobili gdzieś oddzielną drogę. Okej. Tutaj. Na te śmieci, ale też oczywiście na ludzi, nie? I śmieci sobie damy gdzieś tutaj. Tylko czy one tam będą sięgać? O, tutaj sobie damy śmieci na przykład. Okej. I one nam będą tutaj zaśmiecać trochę teren. No tak na około taki, taki obszar, tak o tyle. No więc za bardzo nie będą nam, nam zaśmiecać, więc nie powinni narzekać. Dobra, damy sobie tutaj wodę. Żeby ludzie mieli wodę oczywiście tutaj. I musimy sobie tutaj dać trochę sklepów, bo mają... Sklepów, nie domów, sklepów. Pyk, bo zapotrzebowanie jest na sklepy. Tutaj można taki duży dać. Dobra. I resztę sobie wypełnimy tutaj właśnie domami. No i tak, znowu im brakuje prądu. Dobra. Chyba się skuszę na to właśnie. Tylko że... Hmm. Dobra, tylko teraz trzeba to jakoś mądrze zrobić. Teraz nam dużo pieniędzy pewnie spadnie. Ale możemy zrobić tak. Musimy tutaj ten prąd połączyć jakoś. Zrobimy sobie tak. To możemy sobie zniszczyć. To też możemy sobie zniszczyć. Dobra. I teraz O! Dobra, teraz pewnie nam spadnie do tysiąca pewnie tutaj dochód tygodniowy. No musimy patrzeć tutaj na ten dochód. No tak jak myślałem, o. O, już nie spada, idzie w górę, dobra, jest bardzo dobrze. Cieszy mnie to, że już nie spada. No i co teraz możemy zrobić? Możemy tutaj jakieś... Nie mamy jeszcze parków, no to na razie nic nie możemy zrobić. Mamy już całkiem duże miasteczko, za niedługo będziemy może mieli osiemset osób. No jeszcze jak tutaj się domy jakieś zbudują, no to jest możli-, jest szansa. Jeszcze dziewiętnaście, dobra, na spokojnie raczej to zrobimy. Hmm. Tutaj jeszcze mogą się prowadzić, tak, pięć osób, trzy osoby, dobra. Mamy osiemset osób. I teraz tak, robimy sobie... Chciałbym zrobić jedną rzecz, żeby oni mi tutaj... Zaznaczymy sobie takie pole na przykład. I powiedz mi... No i podstawowy chciałbym, żeby... Kurde. Dobra, to usuniemy sobie tą dzielnicę i zajmiemy się tym w następnym odcinku. I teraz tak, mamy zapotrzebowanie na sklepy. Na sklepy, na sklepy. Nie, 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 co ty robisz? Co ty zrobiłeś? Nie, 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 nie. O, dobra. Naprawiłem może, jest, mam nadzieję. Taki mały sklepik tutaj możemy dać, tutaj. No tutaj jeszcze. I co w ogóle odkryliśmy tymi? Czy mamy? Nie mamy. Dróg nie mamy jeszcze, w sensie ścieżek, żeby oni mogli sobie chodzić. Dobra, myślę, że tyle starczy z tych sklepów. No może jednak nie starczy. To tutaj sobie damy sklepy. Dobra, teraz możemy się zająć jakimiś takimi rzeczami jak woda i prąd. Produkcja energii trzydzieści jeden. No właśnie. Ile to produkuje energii? dwadzieścia megawatów. No to myślę, że jeden można zniszczyć. Tylko trzeba zrobić tak. Okej. Mamy tutaj szkołę podstawową i szkołę podstawową. Nie mamy nic innego. Średniej jeszcze nie mamy. Uniwersytetu też nie i biblioteki też nie. I jaki jest teraz tutaj? tysiąc trzysta, dobra.
No więc chyba zbudujemy sobie podstawową tutaj. Tutaj na przykład. Tak jakoś, żeby... No tutaj. No i myślę, że tutaj możemy już zakończyć odcinek. Mamy tysiąc osiemset siedemdziesiąt dochody, tygodniowo dochodu z naszego miasta i mamy prawie tysiąc populacji, więc to już jest duży progres.